Start. Witajcie kochani w kolejnym odcinku Rzeczy z mojej buzi. W mojej buzi, <laughs> pomyliło mi się. Dawno mnie tutaj nie było, ponieważ jestem na wakacjach, Rzeczy w mojej buzi podróżują. Jesteśmy właśnie u podnóży Etny. Jak widzicie, wygląda to wspaniale. Krajobraz jest wręcz księżycowy. Chmury otaczają nas i coraz to są bliżej, <laughs> moi drodzy. W dzisiejszym odcinku nie będę kreatywną osobą. Włożymy do buzi tą oto kulę. Kulę. Z ciekawostek mogę powiedzieć, że jak już weszłyśmy na prawie sam szczyt, jeden z przewodników tutaj lokalnych wykopał w podłożu ogromną dziurę, a raczej taką dziurę, gdzie sięgając ręką mogliśmy poczuć ciepłość kamyczków. Powiedział też, że 4 metry niżej temperatura tych kamyczków to około 100 stopni Celsjusza, więc jak się domyślamy, wsadzenie tych kamyczków, tego kamyczka, bo jest jeden, nie będzie trudne, ale no podsumowując, warto podróżować, warto odwiedzać nowe miejsca, warto wsadzać nowe rzeczy do buzi. I to dla tych, którzy tu podążają koło nas, kochani. Miłego dnia, ja się żegnam i wsadzam rzeczy do buzi.